Kurwa.
On za szybko w ogóle zaczął strzelać do niego.
Bo myślałem, że trafię bania, a ja przespałem strzał.
Zjebałeś.
Zjebałem, co zrobisz?
Jest! Ło, ło! Wiesz, co zrobiłem? Ja to zapisuję! Kurwa! <laughs> Ja idę!
Gdzie?
Tutaj! Tutaj był jebany!
Ale cicho, cicho.
Jak, jak na, jak odpał, kurwa, to zrobiłem!
Tak, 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 tak.
Ja pierdolę! Ja pierdolę, wiesz, co ja zrobiłem? Jak taki <laughs> skręciłem się myszką całą, całą, całe biurko, kurwa, tak nie plałem.
Dawaj, dawaj, leć.
Ja pierdolę. Jestem, kurwa, Bogiem. Zapiszę ci to, kurwa. Czekaj. Oby się zapisało. To jedna z moich najlepszych powtórek będzie. Idealnie.